Cześć, dzień dobry, witam Was w poniedziałek i już na wstępie dziękuję za to, że tak licznie wzięliście udział w spacerku po moim ogródku, bo obejrzało to około 2000 osób. Jeśli jesteś tutaj nowy, zapraszam do subskrypcji kanału, będzie mi miło. Mam psa pod nogami, słuchajcie. Będzie mi miło, jak wbijecie łapkę albo napiszecie jakiś komentarz. Powiedz cześć, Fido. Aha, on się boi, bo Emilia skacze na dużej piłce i on przyszedł tutaj do mnie pod nogi. Słuchajcie, byłam dzisiaj, nie wiem, co ze mną jest nie tak, pojechałam do Kika z zamiarem zakupów. Wiecie, jak się to skończyło? Byłam z Emilią, nic mi się nie podobało, słuchajcie, nie wiem, zepsułam się chyba. Ani nic z tych pierdoł, jak zazwyczaj. No, popatrzcie, całe moje zakupy z Kika. To jest taka zawieszka z WC, czyli ja myślę, że tam gdzieś w łazience u chłopaków powieszę, u dzieci w ogóle. Takie coś 7 zł, parę deseczek, gdzieś coś, ale nic mnie, mówię Wam, nie zachwyciło. Albo nie mają tego towaru jakiegoś takiego, żebym ja była wow i że biorę. Choć poszłam, naprawdę poszłam z takim zamiarem, że się obkupię. Wzięłam Emilii sukienkę, taka w serduszka lejąca, na ramionkach cieniuteńkich takich, ale są one regulowane, więc super. I ta sukienka, szczerze powiedziawszy, nie wiem, 12,99 i to jest rozmiar 104. Tak to wygląda, ona ma być ciut dłuższa, fajna, lejąca, bardzo przyjemny ten materiał. Do tego wzięłam jej jeszcze taką bluzę, myślę, że będzie już do przedszkola. Emilka, zwalisz. Bluza 19,99 i to już jest 110 rozmiar, tak, 110. Ale powiem Wam, że nie jest nie wiadomo jaka duża. Dla siebie wzięłam zwykłą koszulkę ze streczem, białą. Najzwyklejszą, tylko trochę długa jest, no ale dobra, przynajmniej mi pępek nie wyjdzie, kiedy będę Emilię do góry podnosić, czy coś tam, ręce podniosę do góry, czasem to od razu widać pępek. I taka koszulka, i to jest ta troszeczkę z tych grubszych, bo w Kiku jest mnóstwo takich mega cienkich, 9,99. Także taka. Ani z ubrań mi się nic nie podobało, no w ogóle chodziłam i Także nie porwało mnie nic. No jak ładnie, Emilia ma psa na kolanach. I tutaj wzięłam koperty, 4 zł i 50 białych kopert. Chcę je wrzucić właśnie, niech one sobie leżą, bo zazwyczaj jak trzeba, to po prostu nie ma. Dopiero dzisiaj wysłałam Elwirze. Elwira, przepraszam Cię bardzo, to rozdanie. No trochę też czekałam na Ciebie, a jak już miałam, to po prostu zapomniałam. Słuchajcie, zapomniałam po prostu. Dzisiaj sobie przypomniałam i pędem zostawiłam wszystko, spakowałam i wysłałam. I wysłałam priorytetem, mam nadzieję, że na środę będzie. Dałam znać już Elwirze, że poszło. No, ona mówiła, żeby się nie spieszyć, ale jeszcze takich numerów nie było, żebym paczki tak długo nie wysyłała.
No i słuchajcie, poszłam do Pepco, no bo jak nie obkupiłam się tu, to dobra, zobaczę jeszcze tam. I znowu kompletna klapa, no nic, ani poszewki mi się nie podobało, no nie wiem, nic. Emila wzięła sobie tylko taką opaskę złotą, fajna, z takim jakby łańcuszkiem. 5 zł ta opaska. Tu ma fajne takie ogumowane końcówki, widzicie? I to też jest fajne, bo temu dziecku nie drapie. I myślę, że będzie fajnie się nosiło. Nie jest wcale ciężka, ale jest ładna. Może się to nie będzie tak szybko odklejało. Taka złota. Także takie całe moje zakupy. A, i dam Wam jeszcze znać, że w Biedronce, dobra, w Biedronce są jabłka po złoty 50, bo lubicie, jak Wam coś powiem. Wiem, że też są monstery, ale słuchajcie, nie wiem, czy dobrze popatrzyłam, 28 zł? No fakt, są ogromne te monstery, ale 19,99 to jeszcze bym dała, ale nie 28, trochę dużo. No jest dużo, ale nie wiem, zdecydujecie, zobaczycie. Jeśli chcecie bardzo je mieć, to po prostu sobie ją kupicie i macie od razu ogromną. Także to są całe takie zakupy. Wrzucę Wam też troszeczkę urywków z weekendu. W sobotę padało, także będziecie widzieć, jak Emilia się dobrze bawiła. Dawaj sobie. Jak się dobrze dziecko bawiło, bo pozwalam na takie zabawy, sama się tak bawiłam, więc dlaczego nie? Zresztą była w spódniczce, potem szybko przebrałyśmy, wylałyśmy wodę z gumiaków i było fajnie, ona będzie miała co wspominać. Zresztą od początku, od maleńkości była uczona tego, że może pochodzić w kaloszach po wodzie, więc jak teraz widzi tylko trochę kałuży, to po prostu do niej wskakuje. Dobra, słuchajcie, przyjdę za chwilę.
Ale się robi mokra.
<laughs> Wylej z buta. Wylej! Zdejmij buta. To nic, przebierzemy.
Ale ogromne.
Dupa mokra?
Wylejemy z butów? <laughs> Wylewa ci się już. No, chlapnij mocniej. Ściągaj.
Mamo. Czekaj. A fuj.
Wstawaj.
Taki? Moje nowe buty.
Jak było? Fajnie?
Tak.
<laughs> Bardzo ładnie, Emila. Słuchajcie, jest niedziela po południu. Emila się trochę nudzi, ja sprzątałam po obiadku. Tam obie papugi sobie gadają. Jeszcze do tego się dołączyły jakieś wróble i Bóg wie jeden co. Ale tu wyciągnęłyśmy sobie kredę. Ja narysowałam tylko to. Emilia stwierdziła, że to są oczy, narysowała głowę. Ja narysowałam kapelusz. I Emilia stwierdziła, że jak jest kapelusz, musi być słońce. <laughs> Brawo, Emilia! I ona tu teraz narysowała szyję, więc działamy dalej. Fajna taka zabawa. Ja się ubawiłam, uśmiałam się, bo wychodzi nam całkiem niezły ludek.
Komu potrzebna szyja?
Tak? Komu potrzebna szyja, halo? Tak?
To nos trzeba.
Nie ma nosa?
Nie ma nosa.
O kurczy konik, faktycznie, ale jeszcze dużo rzeczy nie ma. Czego ma rękę, znaczy no, czego ma tak do góry tą rękę?
To robi też.
Cześć, woła, czyli musisz mu narysować paluchy. Macha nam, cześć.
Tylko nos trzeba.
Narysuj nos, bo nic nie czuje. No. Czym będzie kichać? Teraz to może już lepiej niech nie kicha, bo znowu będzie kolejna fala. Słuchajcie, w Biedronce upolowałam filodendrona. Tak on wygląda. Nie mówcie, że nie jest cudny. Jest cudny. Ja widzę, że mniejsze liście jak wychodzą, to są zielone, mocno zielone, no ale one się potem wybarwiają. I to chyba będzie związane z dostępem do światła. Nie wiem. Zobaczę i Wam powiem. Filodendron. Wyrzuciłam oczywiście naklejkę, ale dobra, wygooglujecie sobie. I już widzę, że puszcza następne liście.
Mnie się podoba, bo to jest coś innego i no i rzuca się w oczy, nie mówcie, że nie. Także jak coś, to jeszcze takie. I są jeszcze inne i inne, także zerkajcie sobie w Biedronce. Do tego chciałam Wam pokazać, że... Dobra, philedendron złaź. Że wywołałam sobie blisko 300 zdjęć i słuchajcie, za te 300 zdjęć zapłaciłam 66,15, gdzie wywołałam Empik Foto, żeby Wam, o tak, nie pokazać do góry nogami. Empik Foto wywołuje się genialnie szybko. Ja w piątek zamówiłam, dzisiaj odebrałam, nie, w czwartek zamówiłam, dzisiaj odebrałam, także i tutaj jest naprawdę mnóstwo zdjęć, 300 zdjęć. Wyobraźcie sobie, ile macie zdjęć niewywołanych. 66 zł i pamiątka jest na lata. Ja mam naprawdę już dużo tych albumów, klaserów, zwał jak zwał, wywołanych zdjęć dzieciaków naszych. Ja pstrykam co chwilę i potem właśnie wchodzę sobie spokojnie, zaznaczam, jakie zdjęcia chcę, klikam i przychodzi mi powiadomienie na maila, że zdjęcia są do odebrania, ja płacę przy odbiorze, także no nie mówcie, że nie jest fajna pamiątka, bo to tak zazwyczaj się robi te zdjęcia, robi i potem albo na jakąś płytę, po prostu mało się je wywołuje. Ja już od pewnego czasu właśnie z Empikiem, to nie jest żadna reklama, ja za to nic nie mam, ja Wam powiem po prostu, że opłaca się i to jest, nie zajmuje dużo czasu, bo siadacie, odznaczacie, wysyłacie i odbieracie. To jest tyle w tym temacie. Myślę, że warto, po prostu warto, bo pamiątka, moje dzieci kiedyś będą jeszcze sobie oglądały. Ja robię często tak, że właśnie piszę na albumie rocznik, od kiedy do kiedy mniej więcej były te zdjęcia i potem będą miały pamiątkę i będą mogły sobie się zorientować, ile miały lat w danym czasie, a zmiany na dzieciach widać strasznie, na nas już też, także zerkam, bo ja sobie nastawiłam wodę na makaron, bo Emilia chciała zupę z takim makaronem kokardki i myślę, że ja sobie też ugotuję trochę i zjem po prostu z serem. Dzieciaki będą miały pierogi z serem. Domowej roboty, tak, tak, tak. Mariolka, dziękuję. Szwagierka mi nakręciła, słuchajcie, dwie reklamówy pierogów w zamrażarce, także obiad dzisiaj będzie szybki, a pogoda robi się coraz ładniejsza, coraz cieplejsza. Wczoraj też już nie padało, tylko w sobotę właśnie jeszcze padało. Mam nadzieję, że już nie będzie padało. Słuchajcie, zaczęłam czytać Córeczkę. Taka książka też była w rozdaniu, pamiętacie? Poszła do Elwiry. Elwira, to będzie dobra książka. Mam nadzieję, że jak przeczytasz, to mi dasz znać, jakie Doznania, jak Ci się czytało, czy Ci się podobało, czy nie. Ja przeczytałam parę stron wczoraj i już mi się podoba, także fajnie. Zachęcam Was do czytania i książki macie teraz w Biedronce po 9,99. Dajcie znać, jak będą po piątce, będę atakować, a na pewno będą, bo zazwyczaj są właśnie na wakacjach kilka razy w Biedronce książki. Dobra, to tyle w tym temacie. I coś Wam jeszcze dorzucę, ale na tę chwilę znowu nie wiem co. A słuchajcie, żeby nie być gołosłownym, widzicie? Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, 10. Tu są jeszcze z kiedyś wywołane, nie włożone do albumu. No i to są jeszcze te trzy, czyli 300 zdjęć, które wywołane zostały dziś, także trochę tego już jest. Nie wiem, czy to wszystkie, tak myślę, ale chyba jeszcze gdzieś jest jeden. A tu jest odpowiedź. Tak, to jest Anka w takich włosach rudych, bordowych, coś takiego. Taka była moda, takie miałam włoski i ja byłam taka młodziutka jeszcze. Nie wiem, czy miałam 19 lat. Słuchajcie, także no jest fajna pamiątka. Także ja Was zachęcam do tego, żeby wywoływać zdjęcia, żeby właśnie potem siąść, przeglądnąć, czy te dzieciaki, żeby miały taką pamiątkę, jak to było. I fajne chwile się też upamiętnia, bo ja tutaj mam właśnie z naszych wyjazdów, z wody, z zoo, także z chrzcin, wesel i komunii, i cuda, i cuda. Także na pewno macie na swoich telefonach czy aparatach zdjęcia, które możecie wywołać. Ja polecam. Super pamiątka. Mówicie, że lubicie kuchnię, więc proszę bardzo, dzisiaj znowu będzie dla każdego coś dobrego. Tu jest boczek, który wleci tu do tego makaronu z serem i część makaronu będzie do zupy, bo został rosół z wczoraj, a tam gotują się pierożki, do których jest bułka tarta, a jakby komuś jeszcze było mało, to jeszcze jest bigos z cukinii. Także, a tam jest w planach jabłkowiec. Także ja się z Wami już tutaj pożegnam, o tam, bo roboty nie brakuje, a nie chcę przynudzać, także do środy. O, a tam żegna się Emilia. Pa! Pamiętajcie o łapkach i komentarz. Możecie napisać, co dzisiaj macie na obiad albo jaką macie pogodę. To pa, pa!